Barbara Jundo Kaliszewska, urodzona w Ejszyszkach, dorastała na terenach radzieckiej Litwy, obserwując transformację ustrojową oraz budowę podwalin niepodległego państwa litewskiego. Od ponad dwudziestu lat na stałe mieszka w Polsce, gdzie na Uniwersytecie Łódzkim zawodowo zajmuje się historią, tą wyjaśnioną i tą, której być może nigdy nie uda się nam wyjaśnić. Zawsze kiedy wraca w rodzinne strony, na Wileńszczyznę, powtarza, że warto zaglądać w przeszłość i pokazywać ją taką, jaka była naprawdę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. sto kilometrów na północ od Wilna leży Kowno. Jak podają źródło, jeszcze sto lat temu Polacy stanowili tam trzydzieści procent populacji. Dziś jest to jedno z najbardziej litewskich miast Litwy, ale polskie ślady są tu nadal mocno obecne. Zapraszam na rozmowę z Tomaszem Błaszczakiem z Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Kownie.
Doktor Tomasz Błaszczak jest specjalistą w dziedzinie historii i stosunków międzynarodowych, a jego badania skupiają się na historii ziem byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego w dwudziestym wieku. W szczególności na tematyce Białorusinów w Republice Litewskiej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Jest członkiem Białoruskiego Towarzystwa Historycznego. Od ponad dziesięciu lat mieszka i pracuje w Kownie. Jest zwolennikiem poglądu, że fakty historyczne są już ustalone i nie zmieniają się, dlatego kłótnie o ich przebieg nie mają sensu. Natomiast spory na temat interpretacji zdarzeń historycznych są naturalne i bardzo ważne.
Dzisiaj będzie o Kownie i o polityce. Mieszkasz w Kownie, czujesz to miasto. Wydaje się, że o wiele lepiej rozumiesz Litwinów zarówno w kontekstach historycznych, jak i politycznych. Na Litwie panuje powszechne przekonanie, że bardzo dobrze o polityce rozmawia się z ludźmi z Kowna. Prawda to czy mit?
Tak, Kowno jest no, drugim co do wielkości miastem Litwy, także Naturalnie sprawy polityczne są bardzo, bardzo ważne. No i sam fakt, że Kowno w okresie międzywojennym pełniło funkcję tymczasowej stolicy Republiki Litewskiej. Jeżeli mówimy o czasach dzisiejszych, no to oczywiście zawsze taka rywalizacja byłej stolicy z aktualną stolicą jest ważnym, ważnym elementem życia kraju.
No, tak, historia Kowna w dużym skrócie to przede wszystkim fakty, że po rozbiorze Rzeczypospolitej Obojga Narodów w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Kowno znajduje się w granicach Imperium Rosyjskiego. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, po odzyskaniu już de facto i przez Polskę, i przez Litwę niepodległości, Kowno staje się tymczasową stolicą Republiki Litewskiej, zajęte we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przez Sowietów, pozostaje w składzie Związku Sowieckiego aż do jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, do momentu proklamowania restytucji niepodległego państwa litewskiego. W jaki sposób odbija się to dzisiaj na wizerunku miasta?
Wizerunek miasta, jeżeli patrzymy z, przez pryzmat historii, jest bardzo ważny, ale ja bym tutaj akurat zwrócił uwagę na kilka innych momentów, które, które są związane właśnie z datą tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku i które miały wpływ na to, jak dzisiejsze Kowno wygląda. Po tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Kowno staje się miastem granicznym. Granica między Rosją a Prusami przebiega nurtem Niemna, po drugiej stronie rzeki już są Prusy. Kowno tym miastem granicznym zostanie przez długi czas, bo po, oczywiście po, e, potem wyrośnie po drugiej stronie Księstwo Warszawskie, później, e, później e, Królestwo Polskie, będące autonomiczną częścią e, Rosji. W roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim zostaje utworzona gubernia kowieńska. Kowno zostaje podniesione z statusu miasta powiatowego do miasta gubernialnego i ten fakt miał bardzo duży wpływ na rozwój Kowna, bo zostało wytyczone nowe miasto, które miało tworzyć tą nową tkankę miejską i która jest bardzo dobrze widoczna w dzisiejszym Kownie. Druga rzecz, która była nie mniej ważna, pod koniec dziewiętnastego wieku Kowno zostaje podniesione do statusu twierdzy i jest bardzo silnie ufortyfikowane.
Często w przewodnikach dla Polaków Kowno jest porównywane do Gdyni. Metryka miasta jest dosyć podobna. Łączy je również modernizm w Kownie i w Gdyni. Czy takie porównania są słuszne?
Porównanie jest słuszne, aczkolwiek tutaj z metryczką to bym się nie zgodził, bo jednak modernizm kowieński powstawał właśnie na tej tkance miejskiej, która już była w ciągu tego dziewiętnastego wieku uformowana. Kowno, miasto gubernialne, i Kowno jako miasto twierdza, one już na mapie widniały. Można powiedzieć, że ten kowieński modernizm został wpisany w strukturę już istniejącego miasta. Gdynia oczywiście była projektem innym, bo Gdynia była budowana od zera na tych nadmorskich piaskach wybrzeża Zatoki Gdańskiej.
Piaskach.
Powstał port, który w ciągu dziesięciolecia wyrósł na największy port na Bałtyku.
Ale modernizm łączy.
Tak, modernizm łączy, bo jednak właśnie za czasów stołecznych ono się najbardziej rozwinęło i ten modernizm dzisiaj jest widoczny na każdym kroku i miasto w swojej tożsamości, można powiedzieć, odwołuje się przede wszystkim właśnie do tego okresu modernistycznego. Gdzieś ta kwestia twierdzy czy miasta gubernialnego, czy wcześniej jeszcze tego maleńkiego miasta u zbiegu Wili i Niemna, można powiedzieć, że jest, jest gdzieś tam na drugim miejscu.
Czyli tak naprawdę to był złoty okres dla Kowna i w historii Litwy ten okres również zajmuje określone znaczenie. Litwini lubią się odwoływać do świetności miasta właśnie z okresu międzywojnia. Kowno to nie tylko litewskie ślady, ale również polskie. Czy mógłbyś nam wskazać taki katalog polskości w Kownie?
Tak, jeżeli mówimy o e, polskości w Kownie, no to oczywiście z polskiej perspektywy Kowno będzie się zawsze kojarzyło z Adamem Mickiewiczem i twórczością naszego wieszcza, który w Kownie spędził niewiele czasu, bo to zaledwie cztery lata, ale był to okres bardzo płodny, jeżeli chodzi o jego twórczość, plus był bardzo ważnym no, elementem formowania się jego jako poety i jako człowieka, myślę, że też.
Poety przede wszystkim.
On Kowna bardzo nie lubił, wydawało mu się takim właśnie zapadłym, prowincjonalnym miasteczkiem. Zresztą znalazł się tam nie z, z własnej inicjatywy, został wysłany do pracy w Kowieńskiej Szkole Powiatowej, miał odrobić stypendium, za które otrzymał w celu nauki na Uniwersytecie Wileńskim.
Nie z własnej woli.
Właśnie Mickiewicz pozostawił po sobie kilka śladów, które są bardzo ważne. I to nie tylko, nie tylko, tak, i nie tylko dla Polaków, ale również dla Litwinów.
No jest między innymi ulica Adama Mickiewicza, prawda?
Mamy Dolinę Mickiewicza, która znajduje się na krajach Gaju Dębowego. Tam Mickiewicz lubił e, spacerować. Jest kamień Mickiewicza, na którym są wyryte jego e, inicjały. Tam też romansował ze swoją e, sąsiadką e, Karoliną. I w Kownie jest ulica Mickiewicza.
Józef Mackiewicz również dostrzegał Kowno. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Sowieci zajmują Wilno, nasz pisarz wyjeżdża właśnie do Kowna. Jakie jest to Kowno Józefa Mackiewicza?
Mackiewicza z Kownem łączy nie tylko ten epizod z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, kiedy rzeczywiście przez Wiłkomierz udał się do Kowna, spędził kilka miesięcy u swojej ciotki Stefanii, siostry ojca, która mieszkała w Kownie. Już jako dziennikarz po roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, kiedy zostały zawarte czy odnowione stosunki polsko-litewskie, spotykał się tak samo ze, z, z ówczesnym ministrem zagranicznym Litwy Stasisem Lozoraitisem, który był, który był właśnie wnuczkiem owej, owej cioci, ta, cioci Stefanii.
I jego krewny. Cioci.
Józef Mackiewicz nie jest łatwym pisarzem. Podejmuje bardzo, bardzo dużo ostrych i poniekąd też aktualnych tematów, jak stosunek do Rosji, do rosyjskiego imperializmu. Mówi też o zdradzie Zachodu, o ważności stosunków krajowych, polsko-litewskich, polsko-żydowskich, litewsko-żydowskich. Idea krajowa Józefa Mackiewicza to współżycie pokojowe i współpraca wszystkich narodowości, którzy tutaj zamieszkują Wilno i Wileńszczyznę, czyli współpraca między Polakami, między Litwinami, między Żydami, Białorusinami, miejscowymi Rosjanami. To mniej więcej tak to opisywał Józef Mackiewicz w prasie ideę krajową. Czesław Miłosz pisał, że Józef Mackiewicz był jednym z najwytrwalszych krajowców. Okres międzywojenny to był okres nacjonalizmów i bardzo niewiele działaczy, bardzo niewiele dziennikarzy pozostało przy tej idei krajowej. Józef Mackiewicz był spokrewniony ze znanymi rodzinami litewskimi, Matulaitisów, z której między innymi pochodzi błogosławiony biskup Jerzy Matulewicz, czyli Jurgis Matulaitis. A druga rodzina, niezwykle znana, to jest rodzina Lozoraitisów. I właśnie tam, w, w tej rodzinie Lozoraitisów przez krótki czas, jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przebywał w Kownie. Lozoraitis był ministrem spraw zagranicznych w międzywojennej Litwie.
Był znany z tego, że opowiadał się za wznowieniem, za pogłębieniem stosunków z Polską, które, jak wiemy, były bardzo chłodne w okresie międzywojennym. No niestety ta opcja Lozoraitisa przegrała w okresie międzywojennym, nie doszło do, do polsko-litewskiego zbliżenia. Po wojnie natomiast dwa jego synowie, Stasys Lozoraitis i Kazys Lozoraitis, byli liderami litewskiej emigracji, tworzyli tak zwaną litewską dyplomację na uchodźstwie. Te kontakty, które on podtrzymywał z Lozoraitisami, oczywiście no, pozwalały mu tworzyć wizję przyszłych stosunków, dobrych stosunków polsko-litewskich w kontekście też agresji Związku Sowieckiego, w kontekście Rosji imperialnej.
W okresie międzywojennym na tych terenach żył i pracował również polski działacz polityczny, publicysta, intelektualista Władysław Wielhorski, ale za działalność antypaństwową został wydalony właśnie z Litwy Kowieńskiej. Ty opracowałeś jego pamiętniki. Czy mógłbyś nam troszkę opowiedzieć o tej postaci?
Tak, Władysław Wielhorski jest jedną z najważniejszych postaci, jeżeli mówimy o perspektywie stosunków polsko-litewskich i stosunków między właśnie Kowieńszczyzną a, a Wileńszczyzną. Władysław Wielhorski za swoją działalność, swoje teksty, można powiedzieć, publicystyczne o bardzo ostrym charakterze.
Które publikował w Dniu Kowieńskim, prawda?
Tak, ale Wielhorski w latach trzydziestych był dyrektorem Instytutu Badań Naukowych Europy Środkowo-Wschodniej. Taka instytucja była w Wilnie, mieściła się w gmachu Biblioteki Wróblewskich i właśnie ten kierowany przez Wielhorskiego Instytut był główną instytucją sowietologiczną w Polsce. Instytut, jak i Szkoła Nauk Politycznych przy Instytucie, którą również kierował, kierował Wielhorski, on zawsze, jeżeli patrzymy na Wilno z perspektywy akademickiej, no to oczywiście Uniwersytet Stefana Batorego i ta Szkoła Nauk Politycznych i wraz z Instytutem pozostają gdzieś w cieniu, ale jeżeli mówimy o kształtowaniu polskich elit politycznych, myśli politycznej,
Myśli politycznej.
polskiej sowietologii, czy właśnie zalążków polskiej sowietologii, to była to bardzo ważna, bardzo ważna placówka. Ja bym postawił taką tezę, że to właśnie Wielhorski był osobą, która w drugiej Rzeczypospolitej formowała obraz Litwy, obraz nowoczesnego państwa litewskiego w Polsce.
Dzisiaj Litwa stała się centrum białoruskiej opozycji. Łączy nas wiele momentów historii, między innymi twórca flagi białoruskiej, dzisiaj zakazanej, Klaudiusz Dusz-Duszewski, był architektem, politykiem, publicystą z Kowna. Pochodził z domu Białorusinów polskiej kultury. Dlaczego związał swoje losy z Litwą?
Tak, Klaudiusz Duszewski urodził się w Głębokim na terenach dzisiejszej Białorusi, wówczas guberni wileńskiej. Zaangażował się w białoruski ruch narodowy w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym, już za czasów Litwy Środkowej, postanowił wraz z rodziną uciec z Wilna i uciekł właśnie do Kowna. Kowno wówczas było, można powiedzieć, taką, takim centrum białoruskiej emigracji, bo właśnie tam schronienie znalazła Rada Białoruskiej Republiki Ludowej, czyli tego pierwszego niepodległego państwa białoruskiego, które powstało w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Klaudiusz Duszewski był sekretarzem Rady Białoruskiej Republiki Ludowej i po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, gdy większość działaczy białoruskich udała się na dalszą emigrację wówczas do Pragi, Dusz-Duszewski postanowił zostać w Kownie, wstąpił na Uniwersytet Litewski, skończył go w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym z dyplomem inżyniera budownictwa i rozpoczął bardzo udaną karierę, karierę architekta.
No ale przede wszystkim jest znany jako twórca tej flagi zakazanej. Ta flaga musi bardzo kłuć w oczy Łukaszenkę, jeżeli dzisiaj zastanowimy się nad tym i, i pomyślimy, że również Litwini i Polacy poniekąd maczali w jej powstaniu palce.
Tak, tutaj zawsze można <laughs> różne paralele i litewskie, i polskie znaleźć, aczkolwiek no, flaga towarzyszy już ruchowi białoruskiemu od ponad stu lat. Przez pewien czas była też flagą oficjalną Republiki Białoruś od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego po rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty niestety została.
Ale przez Aleksandra Łukaszenkę oczywiście zdelegalizowana. Ale w, legenda głosi, że do wykorzystania dwóch kolorów w trzech pasach flagi białoruskiej miało autora zainspirować powiedzenie, że gdzie dwóch Białorusinów, tam trzy partie. Czy to jest prawda, czy mit?
Powiedzenie jest bardziej współczesne, można powiedzieć. Duszewskiego do właśnie takiego układu barw na fladze zainspirowała Pogoń po prostu. Herb historyczny, herb Litwy, herb Pogoni i jego kolorystyka zostały przeniesione na flagę, która później stała się białoruską flagą narodową.
Flagą narodową, tak jest.
Na Białorusi zachodzi cały szereg zmian politycznych, bardzo sprzyjających takiej depolityzacji i w ogóle odciągnięciu Białorusinów od tematów politycznych. To znaczy odwraca się ich uwagę poprzez jakieś działania związane z inżynierią konstytucyjną. Powstaje nowa partia władzy, Białoruś. Wiele lat się mówiło o tym, czy to będzie nowa partia władzy. Według takiego rozwiązania rosyjskiego stworzona i wszystko wskazuje na to, że, że to będzie takie rozwiązanie zdublowane. Poza tym pogłębienie państwa związkowego, szereg procesów, które mają zespajać coraz silniej Białoruś i Federację Rosyjską, to są wszystko działania, które zmierzają do wygaszenia tej energii właśnie z dwa tysiące dwudziestego roku. Niestety częściowo są skuteczne. Do dwa tysiące dwudziestego roku pierwszym naturalnym wyborem migracji zarobkowej z Białorusi była Federacja Rosyjska. To był wybór podyktowany zarówno różnymi ułatwieniami wizowymi, ale również bliskością kulturową, językową i to było takie naturalne. Ale już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to Polska była państwem, do którego tych Białorusinów najwięcej wyjeżdżało. Obok Polski ze względów politycznych też pojawiła się Litwa. Po tych wydarzeniach z sierpnia Litwa bardzo szybko i bardzo otwarcie zareagowała na to, że Białorusinom, którzy szukają demokracji, należy się wsparcie. I to jest też taka bardzo ważna lekcja dla Białorusinów, bo przecież Litwa jest państwem, które wywodzi się ze Związku Radzieckiego w sensie oczywiście politycznym. Po dziewięćdziesiątym pierwszym roku udało się Litwie zdobyć i ochronić demokrację, pomimo tego, że to był na-, mały naród.
W takim samym jakby położeniu są Białorusini, to znaczy oni mają teraz swój czas, mają swoją szansę i o tę demokrację mogą zawalczyć. Ja myślę, że to jest ten, ten element, który powoduje, że ta Litwa da, dla Białorusinów stała się atrakcyjna. Poza tym Litwa zrozumiała, że bardzo ważne jest moderowanie środowiska białoruskich intelektualistów, białoruskiej opozycji. Tworzone są think tanki, tworzone są przede wszystkim też grupy studenckie, prawda, różne inicjatywy kulturalne, polityczne, naukowe, które te środowisko białoruskie spajają. To jest bardzo ważne, dlatego że przez całe lata ten komponent elit intelektualnych Białorusi był celowo po prostu niszczony. I dzisiaj okazuje się, że tych młodych ludzi, którzy szukają innego życia niż życie ich rodziców na przykład, więcej łączy z Polakami i z Litwinami niż z Rosjanami. To jest pewien wybór i cywilizacyjny, i taki właśnie silnie tożsamościowy. Sposób Łukaszenki na Białoruś to jest przede wszystkim um, utrzymywanie cały czas wysokiego poziomu represji. To znaczy to jest taki typ um, autorytaryzmu, który ma okresy liberalizacji, natomiast po dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym roku tego okresu liberalizacji nie ma. Widać wyraźnie, że następuje konsolidacja autorytaryzmu i że głównym instrumentem legitymizacji jest właśnie strach, to znaczy w, w wytworzenie w społeczeństwie takiego przekonania, że nie należy podważać autorytetu władzy, bo czekają nas bardzo surowe konsekwencje. Właściwie możemy powiedzieć tak trochę w sposób metaforyczny, że po dwa tysiące dwudziestym roku Białoruś jest w kolonii karnej, to znaczy w sposób dosłowny, bo oczywiście bardzo wiele osób otrzymuje wyroki bardzo długotrwałych więzień, ale też w sposób taki metaforyczny, dlatego że ci ludzie są coraz bardziej, coraz hermetyczniej zamykani właśnie w takiej bańce propagandowej. W tym roku widać wyraźnie, że zasądzane kary są coraz wyższe. To ma mieć taki efekt mrożący, prawda? To jest takie działanie prewencyjne, które ma sprawić, że ludzie nie będą próbować żadnych działań. To ma związek z kalendarium wyborczym. Zbliżają się wybory na Białorusi i to jest ewidentnie przygotowanie gruntu pod to, żeby nie powtórzyły się wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego roku.
Adam Mickiewicz urodził się w położonym obecnie na terenie Białorusi Nowogródku. Tam też koronował się król Litwy Mendog. W Wilnie działała drukarnia wielkiego humanisty białoruskiego Franciszka Skoryny. Na herbie Litwy i wolnej Białorusi jest pogoń. Czy te wspólne elementy historii, których jest o wiele, wiele więcej, łączą czy dzielą oba narody?
Mówi się, że Litwini wiedzą, Kiedy Mendog był koronowany? Dzień szóstego lipca jest świętem narodowym w Republice Litewskiej, zresztą bardzo ważnym dniem wolnym od pracy, dniem, w którym od kilkunastu już lat jest tradycja śpiewania hymnu Litwy przez, przez Litwinów z całego świata.
Dniem wolnym od pracy.
Natomiast Litwini nie wiedzą, gdzie się Mendog koronował. Tego faktu, że miało to miejsce w Nowogródku, w litewskich podręcznikach historii nie znajdziemy. Natomiast Białorusini, odnosząc się właśnie do króla Mendoga, wiedzą, gdzie to miało miejsce, natomiast nie wiedzą, kiedy to wydarzenie się dokładnie odbyło, znają tylko właśnie datę, datę roczną. No, ta sytuacja ma charakter anegdoty, ale jednak dobrze pokazuje, że nauka historyczna może w różny sposób interpretować te same wydarzenia i pokazywać tą historię w różny sposób dla jednego czy drugiego społeczeństwa.
Nie samą historią żyje człowiek. Mam na koniec dla Ciebie test. Mówisz, że od dwudziestu lat jesteś związany z Kowną, z Litwą, więc co to jest? Buraki, ogórki, cebula i kefir.
Buraki, ogórki, cebula i kefir. Wyrzucając cebulę, myślałbym o chłodniku.
Zależy od przepisu. Można dodać szczypiorek, koperek.
Oczywiście przede wszystkim trzeba było dodać szyjki rakowe, jak to dodawała Zawadzka w kucharce litewskiej. Myślę, że od tego przepisu trzeba by było wyjść, a wiadomo, no zresztą wydaje mi się, że chłodnik, każda kucharka, każda gospodyni ma swój przepis. Tradycyjny chłodnik ma nie tylko duże wartości odżywcze i smakowe, ale w konfliktach polsko-litewskich ma też zdolność do łagodzenia tych gorących dyskusji o historii i polityce między obydwoma krajami. Bo jak wiadomo, chłodnik orzeźwia w okamgnieniu.
I niech te słowa wybrzmią. Dziękuję Państwu za uwagę.